Idziemy do skarbu, który nazywa się D2. Musimy znaleźć most i takiego kurczaczka. Macie tutaj wszystko oznaczone na minimapce, gdzie to wszystko jest. Macie też pokazany punkt widokowy, gdzie jest dokładnie pokój. Musimy iść do tego pokoju, ale do niego do środka nie wejdziemy. Musimy wejść od drugiej strony przez okno. Chodźcie za mną, a obiecuję, że się nie zgubicie. Poniżej pięterka mamy okno, do którego po prostu wchodzimy do tego okna. Jak już będziemy w tym oknie, szukamy kratki wentylacyjnej. Ta kratka wentylacyjna będzie nas prowadziła góra-dół. My idziemy oczywiście ku górze. Jak już będziemy na tej górze, rozwalamy oczywiście wszystkie zombiaki, które będą nam przeszkadzały. Rachciach i po nich się nie przejmujcie. Za plakatem strzelniczym będziemy mieli klucz. Dzięki temu kluczowi podchodzimy do naszej wielkiej, magicznej skrzyni, która potrzebuje oczywiście magicznego klucza i otwieramy naszą skrzynkę ze skarbem. Mamy tu troszeczkę rzeczy do pozbierania, więc nie bójcie się zbierać. Pozbierajcie wszystko, co jest tylko możliwe. Użyjcie klucza, wchodźcie do środka i macie tutaj skarb. Naprawdę warto tutaj zaglądać co jakiś czas, bo jest tutaj naprawdę sporo legendarnych broni miotanek, sporo wszystkiego, więc polecam. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zostawcie suba, zostawcie lajka, by zwiększyć zasięgi. Do zobaczenia!